Czy w ogóle jest jakikolwiek dźwięk?
Tak cicho.
Tak bardzo cicho.
No to ja mówię teraz normalnie, to jest normalny ton głosu mego.
A ja będę gdzieś tutaj i też zamierzam mówić normalnie. Dobra.
Be gay, do drugs, hail Satan. Be gay, do drugs, hail Satan.
Wow, hotuwa.
Dziękuję. Typa, typa, typa.
Musisz mi dopomóc teraz. Na zakrętkę.
Cześć!
Cześć!
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja się nazywam Stachaque.
Dzień dobry wszystkim legendarnym ludziom. Ja nazywam się Ari, moje zaimki to on, ona i przychodzę tutaj do Was dzisiaj w pięknym, kwietnym wianku z winem.
Będziemy siedzieli, pili wino i mówili o czymś, co jest dla nas ważne.
Z winem.
Więc zapraszam wszystkich serdecznie i lecimy z koksem.
Z winem.
Happy Pride Month!
Happy Pride Month!
Dlaczego duma jest ważna? Co to w ogóle znaczy? Kim jest taka osoba queerowa? Kim jest osoba homoseksualna? Kim jest osoba niebinarna? I co? <laughs> A, no i robimy to z okazji Pride Month, nie? <laughs> Na całym świecie trwa teraz Pride Month.
Happy Pride Month!
To jest miesiąc dumy, więc miesiąc, w którym jest bardzo dużo tęczowych hashtagów, bardzo dużo jest kolekcji, na przykład w sieciówkach z ubraniami i tak dalej. I polega on na tym, że po prostu to jest świadomość taka społeczna o istnieniu osób queer, tak?
Dobrze, a czy ty wiesz, dlaczego czerwiec?
A tego akurat nie wiem, tak szczerze.
To ja ci powiem.
Dobrze.
W czerwcu były zamieszki w Stonewall.
Rzeczywiście, no tak.
Tak, i dlatego właśnie czerwiec został wybrany jako ten miesiąc.
A zamieszki w Stonewall, gdyby ktoś nie wiedział, to jest bardzo ważna część tak naprawdę queerowej kultury.
Historii.
Historii, tak. To był taki bardzo duży i symboliczny event, no bo do tej pory homoseksualne osoby, głównie homoseksualne, ale ogólnie osoby queerowe w tamtym czasie, no były bardzo mocno prześladowane, można było trafić do więzienia przecież za bycie queer, można było zostać ciężko pobitym i to przez funkcjonariuszy na przykład. Mieliśmy zakaz wstępu do niektórych miejsc i zamieszki w Stonewall no, były tym pierwszym kamyczkiem rewolucji, która trwa tak naprawdę do dzisiaj.
Musimy również pamiętać, że wszystko w Stonewall było prowadzone przez drag queens i kobiety koloru, bardzo często również trans kobiety koloru, więc to jest very important.
Prawda. Często kulturę queer, społeczność queer nazywa się ogólnie społecznością gejowską, więc bardzo często jest to takie, mimo wszystko to patriarchalizowanie tego zjawiska. Stonewall miało miejsce w USA. No to generalnie tam też było bardzo ciężko i myślę, że tam ogólnie pojęcie rasizmu i queerfobii szły tak trochę ramię w ramię. No tylko sobie poprawię cyc.
The principal asked me how I had achieved it. I turned it around.
Kim jest gej, mniej więcej każdy kojarzy, za to osoba niebinarna to już jest takie bardziej w Polsce szczególnie, mam wrażenie, egzotyczne pojęcie, że ludzie nie kojarzą, co to znaczy, więc może opowiedz o sobie.
To generalnie bycie osobą niebinarną jest bardzo proste, ponieważ nie jesteście ani chłopem, ani babą i w sumie do tego się to sprowadza. Często od osób niebinarnych wydaje się, że powinny wam oferować jakąś taką androgeniczną w ogóle, wiecie, stylizację, look.
Taką apłciową wręcz, w sensie mam wrażenie, że często to się myli właśnie z agender, nie? W sensie mówisz...
Ale osoba gender to są osoby niebinarne.
Tak, ale że z tą konkretną metką i że właśnie takie jest spojrzenie na to, że wiesz, że powinniście być osobami zupełnie nie przedstawiającymi żadnych cech płci. Wiesz, o co chodzi?
Tak, no niektórzy tak lubią i to jest fajne, a na przykład ja lubię wyglądać tak, ale lubię też na przykład nie wyglądać tak. Ja sobie po prostu wyglądam tak, jak chcę i jaki mam humor. Osoby niebinarne to są również osoby trans, chociaż nie wszystkie osoby niebinarne identyfikują się jako osoby trans. I jakby to jest spoko. Ja na początku, jak wyszedłem z szafy jako osoba niebinarna, też nie czułem się na początku komfortowo z metką bycia trans, ale teraz jakby również noszę ją z dumą.
Mhm.
Ale jeśli ktoś sobie takiej nie życzy, to to też jest absolutnie jakby fair i w porządku, ponieważ to są tylko nazwy na to, co staramy się po prostu znaleźć wszystko, co najbliżej określa nas.
Mhm. Mhm. Otóż to, też musimy pamiętać, że na Wikipedii czy wszelkich różnych takich portalach informacyjnych znajdziemy milion definicji na to, kim jest osoba homoseksualna, czym jest płeć w ogóle, kim jest osoba niebinarna i tak dalej, ale pamiętajmy, że żyjemy już w takich czasach tak wielkiej, mam wrażenie, świadomości i społecznej, i kulturowej, i jakby takiej behawioralnej, że myślę, że powoli odchodzimy od tego. Metki są, moim oczywiście zdaniem, możesz się ze mną nie zgodzić, ale metki są po to, by nam życie najczęściej ułatwić, żeby po prostu coś łatwiej było wytłumaczyć osobie z zewnątrz i tak dalej.
Mhm. Ja uważam, że metki są ważne też dlatego, że łączą nas z innymi ludźmi.
Mm. Tak.
Takimi, którzy czują się tak samo jak my, są w stanie nam doradzić albo opowiedzieć nam o swoich, albo też po prostu nas wysłuchać i po prostu, wiecie, wtedy nasze bolączki spadają na żyzny grunt.
Zdecydowanie. Tak, tak, zdecydowanie. Ja się z tobą zgodzę, że metka jest też taką bramą trochę do takim pierwszym krokiem do odnalezienia swojego plemienia, tak? Czyli innych osób, które określają się tą samą metką, nie? Więc możesz znaleźć tą właśnie przysłowiową rodzinę, tych ludzi, którzy cię wysłuchają, no to tą swoją grupę społeczną, więc ja się z tym jak najbardziej zgadzam. Więc ja jestem gejem, myślę, że to już dało się zauważyć <laughs> Po wszelkich moich filmikach. No i to tyle. Ja nie wiem, czy ja mam coś więcej mówić o byciu gejem. To nie jest skomplikowane jakoś szczególnie. Lubię po prostu innych mężczyzn. Dobra, to co teraz? Co teraz?
Ja nie wiem, to ty jesteś reżyserem.
Ja nie jestem reżyserem, jestem po prostu posiadaczem kanału. Okej, ja bym chciał też przejść do takiego, no bo jesteśmy tu, żeby świętować Pride Month, żeby pogadać o tym zjawisku, więc może czym duma jest dla nas w ogóle? Co dla nas to znaczy, jak to okazujemy, jak staramy się nosić właśnie tą przysłowiową dumę na ramieniu, no to jak to jest z tobą, Ari?
Dla mnie chwilowo w tym miesiącu duma jest fantastyczną wymówką, żeby nosić wszystkie tęczowe rzeczy, które posiadam.
Mhm.
Mam ich, okazuje się, całkiem sporo.
<laughs> No, to prawda.
<laughs> Fajnie by było. Ej, zróbmy klub książki.
Dobra. Nie, bo generalnie literatura queer jest bardzo bogata. Naprawdę.
Tak, a w ostatnich latach wychodzi w ogóle bardzo dużo fajnych książek, szczególnie takich tak zwanych young adult.
Prawda.
Myślę też, że to jest taki ważny czas, żeby wrócić też do swojej historii jako społeczność queerowa, żeby tym bardziej się edukować, żeby dostrzegać różne ważne postaci w tej naszej historii, wydarzenia.
Mhm.
Ostatnio przecież była kolejna rocznica strzelaniny w Pulse,
Tak, tak.
co no było wielką tragedią.
Oj tak. I ile to było temu? 3 lata? 4?
4?
Czy czujesz się ogólnie dumną osobą?
Ja jestem tym typem queera, o którym mówią, czy wy musicie się tak obnosić, ponieważ ja się wiecznie obnoszę. Także ja jestem bardzo jakby loud and about. Ja się z tym w ogóle nie kryję, ja o tym otwarcie mówię, otwarcie o tym prowadzę różne rozmowy, nawet takie towarzyskie.
Mhm.
Staram się też w rozmowy wplatywać jakąś na przykład edukację na temat języka neutralnego, czyli właśnie jakieś osobatywy, dukatywy.
Hmm.
Osobatywy to mamy w sumie, ja to może wyjaśnię, bo to może nie być jasne.
Tak.
Czyli na przykład tak jak ty do mnie wcześniej powiedziałeś, osoba przyjacielska, to nam bardziej wyjaśni osoba przyjacielska, osoba koleżeńska, osoba studiująca, osoba jadąca autobusem.
Tak. Mhm, tak.
<laughs>
Tak jak powiedziałem, zaimki Ari to on, ona. Ale gdybym powiedział, że Ari jest moją dobrą koleżanką, to to jest misgender. Jakby słowo na przykład koleżanka, przyjaciółka, uczennica i tak dalej, one są nacechowane płciowo.
Tak.
My mówimy tylko o zaimkach, czyli na przykład ona jest dobrą moją osobą przyjacielską. On jest moją dobrą osobą przyjacielską. I wiadomo, w języku polskim rzeczywiście trudno się przestawić na takie rzeczy, ale tak naprawdę istnieją idealne rozwiązania, czyli właśnie na przykład osobowość, w sensie
Mhm. Osobatywy.
osobatywy istnieją. Pamiętajmy również o tym, że Nie, nieważne.
Nie pamiętajmy.
Tak, nie pamiętajmy.
Stachaque, a co dla ciebie znaczy duma?
Taki, jak to się mówi, nie obnoszę się aż tak z faktem, ale z drugiej strony jestem osobą niesamowicie dumną. Tak jak mówiłeś, bardzo mi się cieszę, że poruszyłeś temat rozmów towarzyskich i kontaktów towarzyskich. Nie ma takiej sytuacji, żebym ja w towarzystwie się do tego nie przyznał, czy skłamał na ten temat. Ja nie mówię, że ja się przedstawiam, cześć, jestem Michał i jestem gejem. Nie, ale jeśli zostanę zapytany, jeśli nawinie się temat rozmowy podobny do takiego, to jak najbardziej jestem z tego dumny właśnie.
Jeszcze na moment przerwę, a propos przedstawiania się. Ty masz też ten komfort, że jak się przedstawiasz, po prostu mówisz, jestem Stachaque. Ja jak się przedstawiam, od razu przy przedstawianiu się podaję swoje zaimki, więc wszyscy już wiedzą, że coś jest na rzeczy.
Dlaczego na przykład ja idę na Marsz Równości? Dlaczego ja tam idę? Dla mnie najważniejsze jest nie nawet stricte walczenie o równe prawa, czy walczenie o jakieś przywileje, jak to często myślą ludzie, że walczymy o pewien przywilej, że chcemy czegoś więcej niż osoby heteroseksualne. Mi nawet nie o to chodzi. Ja gdzieś tam w swojej głowie mam takie przemyślenie, że ja rozumiem, że nie jesteśmy jeszcze quite there i że do tego jeszcze długa droga. Ja dlatego idę na Marsz Równości, żeby pokazać ludziom, że patrzcie, jestem w waszym sąsiedztwie, my istniejemy, nie jesteśmy z legend i bajek, tylko my naprawdę jesteśmy ludźmi i ja tak traktuję Pride Month, dlatego teraz robię ten filmik, żeby ktoś po prostu mógł zobaczyć w domu, że my też siedzimy i pijemy wino, rozumiecie? My też jakby rozmawiamy jak ludzie, przyjaźnimy się jak ludzie i jesteśmy ludźmi, tak samo równymi jak wy, więc dla mnie pod tym względem duma jest bardzo ważna, pod tym względem takiej stricte równości i tolerancji. Ja generalnie uważam, że wolność jednego człowieka kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego człowieka. Więc dopóki nikt nikomu nie robi krzywdy, to to nie jest złe. To myślę, że po prostu powinniśmy do siebie podchodzić jako ludzie, z szacunkiem. Szacunek to jest w ogóle dla mnie bardzo ważne słowo. Zostałem tak wychowany i nauczony, że drugą osobę trzeba szanować. Czy się zgadzamy z jej poglądami, czy ją lubimy, czy nam się podoba, czy nie, czy nie, czy nie. Po prostu każdy zasługuje na szacunek.
Ja chciałam zasugerować przerwę na papieros.
Same.
O Boże, całe szczęście!
To ale można nazwać mnie takim mówcą trochę, że jestem bardzo, bardzo dużo gadam.
Tak, Michał mówi dużo, ale to fajnie, bo Michał fajnie gada.
Dziękuję.
O Boże, całe szczęście!
To ale ja jestem bardzo zachowawczy w tym wszystkim. W sensie ja się zachowuję bezpieczniej niż Ari, bo Ari daje znać właśnie wizualnie o sobie bardzo często, a ja jednak staram się zawęzić grono, do którego trafia moja ekspresja, do tego, które je przyjmie.
Że ja na przykład, jeśli idę w nocy, no to na przykład chowam moją tęczową torbę gdzieś za pachą czy coś. Bo wiadomo, nie zawsze jest po prostu bezpiecznie na ulicach, ale ja mam teraz takie szczęście, że mieszkam w miarę naprawdę bezpiecznej okolicy i też nie wychodzę za bardzo w nocy, także no jest w miarę okej.
Ja nie wychodzę z domu wcale.
I jestem agorafobikiem z powodu, dlaczego chodzę na terapię. I dla mnie to, i u mnie to jest kwestia właśnie traumatyczna, nie jest to fobia taka stricte irracjonalna, tylko po prostu przepracowuję teraz na terapii traumę. I ja doszedłem do takiego punktu w życiu, że nie wychodzę z domu właśnie dlatego, że miałem bardzo dużo niebezpiecznych sytuacji w życiu i powiedzmy sobie wprost, na przykład zostałem pobity, czy opluty, czy oblany czymś. No to się zdarzało na porządku dziennym i teraz mam z tego powodu bardzo duży problem. I to myślę, że jest bardzo duży, znaczy bardzo dobry wstęp do ogólnie pojęcia nietolerancji, rasizmu, transfobii, homofobii, queerfobii. Jak na przykład sobie z tym radzisz? Czy miałeś jakieś takie bardzo ciężkie przeżycia z tym związane? No domyślam się, że tak, ale no.
Ja o tym chętnie opowiem po tym, jak zrobię siku.
Six simple words: be gay, do drugs, hail Satan. Be gay, do drugs, hail Satan.
Taka pierwsza jawna bardzo, to była wtedy homofobia, bo ja wtedy mówiłam, że ja jestem totalnie lesbijką. To było, jak robiliśmy jakiś w gimnazjum projekt wspólnie, klasowy w grupach. To chyba była zwykła taka praca w grupach na lekcji.
Mhm.
Jeden chłopak poszedł się przesiąść i patrząc się mi prosto w oczy powiedział, że on nie będzie pracować z lesbą.
Mm.
No i nie powiem, strasznie mnie to tak zaskoczyło, bo ja myślałem, że wiecie, że ja ze wszystkimi w mojej klasie w ogóle dobrze z tym żyję i tak dalej, nikt nie ma problemu. No i bardzo mnie zaskoczyło.
Mhm.
A taka sytuacja, do której w takich rozmowach się najczęściej odwołuję, to jest jak byłem kiedyś na randce z dziewczyną. No i pocałowałyśmy się w miejscu jakby publicznym i zaczęli nas po prostu gonić.
Pamiętam.
No i ona nas jakoś tam obroniła, w twarz dostała. No i uciekłyśmy. I jakoś nam się to udało, ale mogło się skończyć to dużo gorzej. No po prostu wiecie, no ja tam miałam ile, z 16 lat?
No, coś koło tego mieliśmy w takim czasie.
No. No i wiecie, i nagle zaczynają was gonić ludzie, chcąc was generalnie zabić i krzycząc za wami, że zabijemy was i w ogóle.
Takim chyba najbardziej traumatycznym i ciężkim przeżyciem było, jak szedłem z moim chłopakiem w tamtym czasie i moją przyjaciółką. Wracaliśmy z galerii handlowej i po prostu, no.
Też pamiętam.
I nic, nie było tam żadnego publicznego okazywania czułości, nawet nie szliśmy z tym swoim chłopakiem za ręce. No ale minęliśmy grupę bardzo sporą, tam było, nie wiem, z 20-30 osób, które, nie wiem, chillowały bombę, tak? W sensie siedziały sobie na pieńku, piły alkohol i tak dalej. I no pamiętam jakieś komentarze w stylu to na twojej głowie to peruka, coś tam, o, głupi pedał. No aż nie poczułem bardzo dużego ciepła w karku i zorientowałem się, że no ktoś mnie kopnął dosłownie w kark. Padłem na ziemię.
No i mnie no bito, nie? W kilka osób. Niewiele z tego w ogóle wydarzenia pamiętam, no bo wiadomo, że to jest ogromna adrenalina i szok. Ja byłem w bardzo ciężkim szoku i pamiętam, że nie czułem w ogóle bólu i tak dalej. Ale jak wróciłem do domu, to moja matka zalała się łzami i stwierdziła, że co się stało i tak dalej, a ja mówię, skąd ona to wie, czy po mnie coś widać? No i wtedy spojrzałem w lustro i zorientowałem się, że jestem bardzo opuchnięty, mam rozciętą wargę, miałem bardzo duże obrażenia wewnętrzne w jamie ustnej, bo w tamtym czasie nosiłem kolczyków dużo w twarzy, więc po prostu no, w trakcie jak mnie bili, to poszarpałem sobie też jamę ustną od wewnątrz. To jest chyba takie najcięższe wspomnienie, które pamiętam, ale było ich naprawdę wiele, bo jest też różnica pomiędzy poniżeniem a agresją.
Mhm.
Ale takie najbardziej upokarzające zdarzenie miało miejsce w gimnazjum, kiedy poszedłem po prostu do toalety na przerwie. Zamknięto mnie w niej i wylano na mnie wiadro, nie wiem, czy moczu, czy po prostu pomyjów od pani sprzątaczki, czegoś, co nie pachniało najlepiej. Jak się z tej toalety wydostałem, to mnie po prostu w kilka osób opluto. Co prawda ja miałem bardzo dobrych nauczycieli przez tak naprawdę cały proces edukacji i wiadomo, że gdzieś tam próbowali mi pomóc, znaleźć mi czyste ubrania i tak dalej, no ale w pewnym momencie ich pomoc, w sensie ich możliwość pomocy się kończyła, nie?
To jest na dużo mniejszą skalę, ale w moim wypadku to jest załatwienie wszelkich spraw medycznych, urzędowych, bankowych.
Mhm. Tak.
No ponieważ ja mam pewne dane w dowodzie, pewną literkę w dowodzie.
Tak.
Zdarzyło mi się, że lekarz mi odmówił pomocy jakby na poziomie transfobicznym, nie?
Tak?
Mhm.
Jeśli chodzi o urzędy i lekarzy, to miałem same akurat dobre doświadczenia, ale myślę, że tutaj właśnie jest różnica pomiędzy byciem homoseksualnym, ale mężczyzną, a osobą trans, osobą niebinarną i tak dalej.
Tak.
Właśnie myślę, że w placówkach typu medycznych jest dużo bardziej transfobia niż homofobia.
Tak, no.
Bo na przykład ja nigdy nie zapomnę, jak badałem się pod kątem chorób wenerycznych. No, bo na co chciałby się pan zbadać? A ja mówię, że no wiadomo, że na HIV, na to, to i tamto. I ona powiedziała, a no to tamto to raczej nie, mężczyźni raczej nie przyjmują takiego wirusa. A ja mówię, no dobrze, ale jestem osobą homoseksualną. Aha, czyli rozumiem, że pan ma partnerów seksualnych, a nie partnerki. Tak, tak, a dobrze, no to ma pan rację, to możemy zbadać się pod tym kątem. Zero komentarza, zero niczego.
No i jakby tak powinno być, to powinna być absolutna norma.
Mhm.
A ja ci teraz słucham, jakby to było w ogóle boskie objawienie.
Tak?
Tak.
Nie, to ja tak z lekarzami zawsze tak. Zresztą, Mój życiowy partner, no w sensie mój były życiowy partner, ale spędziliśmy ze sobą bardzo dużo czasu w życiu i no już wiecie, ja mam 23 lata, on miał 23 lata, w ogóle mamy 23 lata, więc wiadomo, że związek w takim wieku już jest dojrzalszy, bardziej przypomina rodzinę niż chodzenie ze sobą w szkole. No i ja na przykład z tego powodu mojego partnera życiowego wszędzie zawsze wpisywałem w dokumentacji medycznej jako osobę uprawnioną do odbierania moich wyników, do odbierania informacji o mnie i tak dalej.
Mhm.
I nigdy nie spotkałem się z problemem. Nigdy. W szkole zawsze byłem bardzo mocno aktywny. Zresztą, no chodziliśmy do jednej szkoły.
Tak, chodziliśmy do jednej szkoły.
Tak, my się poznaliśmy w liceum. I generalnie nasze liceum to było, no basically, to było najpiękniejsze miejsce na świecie dla młodych homoseksualnych.
Ono było super pod tym względem.
Domyślam się, że grono nauczycielskie pozwoliłoby mi na przykład wystąpić na scenie w szpilkach. Myślę, że to nie byłby żaden problem. Zresztą, ty poszedłeś na studniówkę z dziewczyną, a ja z mężczyzną.
Tak.
I sam pan dyrektor, nigdy nie zapomnę, jak pytał mnie, dlaczego nie tańczę poloneza, powinienem reprezentować szkołę, nie?
To też z dziewczyną tańczyłem poloneza i też nie było problemu.
No.
I pamiętam, nasza była rok później i tam było dużo więcej rzeczywiście par jednopłciowych w polonezie.
Tak. Bardzo dużo i nasze liceum było pod tym względem świetne. Kiedykolwiek o to biłem z urzędami, bo ja wiem, że ten biedny urzędnik, który mnie przyjmuje, który zajmuje się moją...
Ja mam dzisiaj pytanie, jakbyś miał wybrać jedną taką rzecz z całego w ogóle ruchu queerowego, którą mógłbyś zapewnić wszystkim jutro, tak za pstryknięciem palców, to co by to było?
Mhm. Związki partnerskie. Bo powiedzmy sobie szczerze, nie każdy ma ochotę na ślub z osób heteroseksualnych. No ale żyją ze sobą powiedzmy 40 lat razem. Dwoje wspaniałych staruszków, które przeżyło całe życie razem i się kochają nad życie. Jedna z nich ma zawał, druga z nich nie może ich odwiedzić w szpitalu. No bo prawnie nie może.
Mhm.
I tutaj mówię o osobach hetero, o osobach queer, o osobach wszelakich, że związki partnerskie to byłoby dobre po prostu rozwiązanie, żeby jakoś sformalizować prawnie i sprawić, że będzie oficjalny, tak w papierach, związek, a jednocześnie nie brać ślubu, jeśli komuś to nie odpowiada. A ty co byś zmienił, gdybyś mógł?
Ja bym zmienił fakt, w sensie na pewno są rzeczy ważniejsze i pilniejsze, ale ja jestem na moim piątym kieliszku wina bodajże.
<laughs>
I taka jedna rzecz, która mi przychodzi do głowy, to jest to, żeby osoby trans nie musiały pozywać swoich rodziców do sądu. Bo to jest tak często tak po prostu upokarzające.
Wytłumacz, wytłumacz, bo to...
Aha, okej, dobra. Jeśli potrzebujecie zmienić w dowodzie osobistym po prostu i w państwie i tak dalej, że jesteście na przykład mężczyzną albo kobietą, tu mamy przypadek osób binarnych trans, No to po prostu musicie pozwać swoich rodziców do sądu.
Tak. W Polsce można legalnie zmienić płeć, ale żeby zrobić to legalnie, musicie pozwać swoich rodziców do sądu o to, że urodzili was ze złą płcią.
Że wam przypisali po prostu złą płeć przy urodzeniu.
Tak.
W ogóle nie fajne. <laughs>
Bo ja powiem szczerze, moja mama, ja mam z moją mamą trudną podróż życiową, ale teraz jesteśmy w momencie, w którym jesteśmy naprawdę najlepszymi przyjaciółmi.
Bo twoja mama to jest bardzo mądra kobieta.
To prawda, moja mama jest bardzo mądrą kobietą.
No.
Pozdrawiam cię, mamuś.
Ja również pozdrawiam panią Sylwię, jest pani bardzo fajna.
No, to prawda. <laughs>
Ja już nie mam wina, więc ja już mogę mówić papa.
No ja jeszcze mam, ale ja sobie mogę dopić zaraz, albo tobie dam. Halo? No pewnie, pewnie, mamuś. Obetnę ci włosy w środę albo w czwartek. W ogóle tak a propos, to właśnie nagrywamy z Ari filmik bardzo ważny i właśnie o tobie mówiliśmy. Bo mówimy generalnie, jak to jest być gejem i inne takie rzeczy i właśnie cię wymieniliśmy jako przykład bardzo wspierającego rodzica. Więc pozdrawiamy cię tutaj wszyscy, mamuś. I pozwól, że oddzwonię do ciebie później, bo mimo wszystko nagrywamy. Są jakieś pieniądze? A nie, jednak mi ściągnęło. <laughs>
Be gay, do drugs.
Be gay, do drugs.
Hail Satan.
Nie zdarzyło mi się.
Wow. Na tym takim razie kończymy. Kieliszki są puste. Bardzo wszystkim dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że to wideo nie będzie przydługie. Ale generalnie bardzo wszystkim dziękuję za uwagę. Dziękuję tobie w ogóle za bycie gościem specjalnym odcinka.
Dzięki za wymówkę, żeby pić alkohol.
Także ten... Demony przeze mnie przemówiły. Także dziękuję wam wszystkim serdecznie. Pozdrawiam was, legendarni ludzie. I życzę wszystkiego dobrego.
A zrób też takie szamotanko, to jest fajne.
I do następnego razu. Okej, kochani, ja jeszcze tylko na chwileczkę. Chciałbym bardzo podziękować jeszcze raz Ari i w opisie znajdziecie link do Instagrama Ari, więc jakby śmiało wchodźcie, okażcie Ari trochę miłości. Chciałbym też bardzo, ale to bardzo podziękować Super Casette. To jest jeden z moich ukochanych zespołów, ukochana piosenka, więc bardzo wam, chłopaki, dziękuję, bo generalnie zespół pozwolił mi używać tej piosenki jako intro do kanału i w ogóle używać tej piosenki i ich wizerunku, więc jestem wam bardzo, ale to bardzo, bardzo wdzięczny. Naprawdę Z głębi serca jesteście najlepsi i najukochańsi na świecie, więc dziękuję wam. Ja też oczywiście zespół podlinkuję Instagrama, YouTube, tą piosenkę i tak dalej, wszystko w opisie, więc proszę też zajrzyjcie do chłopaków i dajcie im miłości, bo zasłużyli sobie na nią potężnie. <laughs> Myślę, że to jednak będzie... Loki, wyjdź mi z kadru. Nie wolno tak wujkowi wchodzić w kadr, wiesz? Naprawdę. Nie wolno. Ojej, ojej. W tym miesiącu to jednak był ostatni filmik, bo mamy po prostu z Ari jeszcze nagrane, jak robimy makijaż sobie nawzajem, ale to jest bardzo <laughs> chaotyczny filmik. Mieliśmy też duże, duże problemy z audio. W tym filmiku zresztą też pewnie zauważyliście, że audio nie było najlepsze, jakość nie jest najlepsza. Gdzieś tam się jeszcze tych wszystkich rzeczy uczę, więc wiecie, co mogę zrobić montażem, to zrobię, ale kamery czy mikrofonu jeszcze nie umiem tak dobrze ustawiać, I guess, więc myślę, że ten drugi filmik jednak sobie odpuścimy i my z Ari po prostu jeszcze raz go kiedyś zrobimy. No i dajcie mi znać, proszę, czy podoba wam się taki format, gdzie ja po prostu siadam z kimś i mówimy o czymś przez te 20 minut, pół godziny, czy to jest w porządku, czy wam się to podoba, czy chcielibyście tego więcej. Pozdrawiam was serdecznie, legendarni ludzie. Do następnego razu i życzę wam wszystkiego dobrego. Papatki! <laughs> Also, oczywiście nie wytrzymałem tych kilku dni i już mam inny kolor włosów. Naprawdę przyzwyczajcie się do tego. <laughs> A teraz na koniec dzisiaj zapraszam na Be Gay, Do Drugs and Hail Satan w wykonaniu Super Casette.
Be gay, do drugs, hail Satan. Be gay, do drugs, hail Satan. Beelzebub is full of love. Be gay, do drugs, and hail Satan.